Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Co mówi kolor dymu z wydechu? Czarny, niebieski lub biały, każdy kolor ma swoje znaczenie. Co mówi kolor dymu z rury wydechowej? Czarny, niebieski, błękitny lub biały, każdy kolor ma swoje znaczenie. Każdy wie, kiedy silnik dymi, to nie jest dobrze. Wiele osób uważa, że bez autopsji i defektów nie da się ustalić przyczyny dymienia z rury wydechowej. Tak, jest to niemożliwe z dokładnością, jaka wykazuje ta procedura. Istnieje jednak szereg oznak, które pomagają określić usterkę jeszcze przed demontażem, pozwala to przewidzieć czas i koszty pieniężne naprawy. Czarny dym, silnik benzynowy. Czarny dym wydobywający się z rury wydechowej silnika benzynowego jest konsekwencja spalania zbyt dużej ilości paliwa, czyli mocno wzbogaconej mieszanki. W takim przypadku istnieje kilka możliwości usterek, które warto sprawdzić. Regulacja gaźnika. W przypadku braku wiedzy i praktyki w tym zakresie nie należy próbować robić tego samodzielnie, jest to bardzo delikatny proces, który wymaga niezwykłej dokładności i pełnego zrozumienia sprawy. Czarny dym, silnik wysokoprężny. Tutaj przyczyny praktycznie się nie różnią, jest tylko kilka bardziej subtelnych punktów. Jeśli z wydechu silnika wysokoprężnego wydobywa się czarny dym, istnieje kilka możliwych przyczyn, które należy sprawdzić. Ciśnienie rampy jest zbyt wysokie. Silnik wysokoprężny Common Rail ma wysokociśnieniowa pompę paliwa, HPF, która wymaga kalibracji. Jeśli więc jej ustawienie jest nieprawidłowe, zobaczysz następujący obraz. Niebieski dym, silnik benzynowy. W takiej sytuacji należy być gotowym do naprawy. Jeśli silnik dymi na niebiesko, jest to pewny znak obecności oleju w cylindrach. Jak się tam dostaje, to inna kwestia. Z reguły jest to konsekwencja zużycia części. Silnik dymi na niebiesko, ponieważ olej spala się razem z benzyna. Warto więc zastanowić się, skąd się bierze. Są tylko dwie drogi, od dołu i od góry. Zużyte korki oleju powodują niebieskie dymienie z rury wydechowej. Z reguły silnik dymi na niebiesko po wymianie oleju, zwłaszcza jeśli wymiana oleju nie została przeprowadzona na czas. Faktem jest, że stary, brudny olej ma wyższa lepkość, a znajdujące się w nim zanieczyszczenia i brud odgrywają rolę uszczelnienia olejowego. Tak więc, dopóki stary olej jest napełniony, silnik pracuje mniej więcej normalnie. Nowy olej wypłukuje wszystko, po czym korek oleju staje się korkiem wlewu. Jeśli silnik dymi niebieskim dymem, należy zwrócić uwagę na poziom oleju i stale go monitorować, ponieważ spalanie oleju objawi się w każdym przypadku. Po pojawieniu się tej usterki pożądane jest zmniejszenie apetytu i nieobracanie silnika powyżej 3000 obrotów. Należy sprawdzić kolor dymu, najlepiej podczas startu z miejsca na wzniesieniu.
Warto też zwrócić uwagę na rurę wydechową, powinna być sucha. Olej ze swej natury nie spala się w cylindrach, lecz wraz z gazami wydostaje się do układu wydechowego. W związku z tym jego pozostałości będą widoczne na kroccu. Silnik wysokoprężny ma dokładnie te same powody, więc nie ma sensu rozpatrywać go osobno. Biały dym z wydechu, przyczyny, sposoby eliminacji. Może się również zdarzyć, że silnik dymi na biało. W takim przypadku należy przede wszystkim zwrócić uwagę na warunki atmosferyczne, może to być po prostu para wodna, ponieważ spaliny mają dość wysoką temperaturę. Jeśli na kroccu nie ma skroplin, to warto zwrócić uwagę na kolor świec zapłonowych. Najprawdopodobniej będą one miały taka sama biała patynę jak kolor dymu. W tym przypadku chodzi o uboga mieszankę. Tak więc biały dym z rury wydechowej może mieć kilka przyczyn: awaria pompy paliwa, w konsekwencji niewystarczające ciśnienie w rampie paliwowej i brak paliwa w mieszance palnej. Czym jest niebezpieczny dym z rury wydechowej? Czarny, niebieski czy biały? Nie trzeba dodawać, że niebieski dym z tłumika może prowadzić do największych konsekwencji. Z jednej strony jest to drobiazg. Z drugiej strony, w silniku zachodzą złożone, jasno zaplanowane procesy. Odchylenie od algorytmu prowadzi do awarii. Na przykład, gdy olej dostaje się do kolektora wydechowego, osadza się na gniazdach zaworów. Mają one bardzo wysoką temperaturę, więc natychmiast się spalają, tworząc dość gruba warstwę koksu. Z tego powodu zawór jest niecałkowicie zamknięty, co zmniejsza kompresję silnika. Oczywiście jest mało prawdopodobne, że doprowadzi to do awarii, ale przysporzy wielu kłopotów. Szukając przyczyny, dla której silnik nie ciągnie i nie rozwija obrotów, można szukać w nieskończoność. Wkrótce doprowadzi to do tego, że zawór będzie stale otwarty, a to oznacza trzaski w tłumiku, zwiększone zużycie paliwa, utrudniony rozruch w niskich temperaturach. Ponadto może to prowadzić do tego, że pierścienie w rowkach utkną w rowkach i będą musiały zostać peknięte. Należy wyjaśnić, że nie są to wszystkie powody, dla których silnik pali, może być ich znacznie więcej. Wideo, dlaczego czarny dym pochodzi z rury wydechowej?